Witam wszystkich widzów, miłośników starszej motoryzacji. Dzisiaj przejażdżka dużym Fiatem po mieście Warszawa po ciemku. Pierwszy raz będę jechał. E, już mi się tutaj <laughs> pojawiły usterki do naprawy w tym samochodzie. Przede wszystkim piszczy pasek, więc w następnym filmiku będę wymieniał ten pasek, bo już mi on wpienia. On się później rozbuja, ten pasek, i przestanie piszczeć, ale na razie piszczy. Druga usterka, jaka jest, którą zauważyłem właśnie teraz, to nie ma podświetlenia deski z tej strony, z prawej. Coś słabo jedzie. O, pasek się. A trzecia usterka, wychodzi mi, że bździ się alternator. Minimalnie, minimalnie bździ się alternator, więc trzeba będzie sprawdzić ładowanie w tym aucie, jakie jest, ile mu brakuje i być może to się też bździ przez ten ślizgający pasek. Przejedziemy sobie przez most. To jest jeden z nowszych mostów w Warszawie. I pojedziemy sobie Wisłostradą. Kawałek do następnego mostu i następnym mostem zawrócimy z powrotem. Nie wiem, ile ta przejażdżka będzie trwała. Mam nadzieję, że fura się rozgrzeje, rozrusza przede wszystkim. W ostatnim filmiku napisałem wam, żebyście w komentarzach mi napisali, gdzie byście chcieli, żebym pojechał, pod jaką budowlę w Warszawie, żebym po prostu nie jechał bez celu, żebym miał jakiś cel, gdzie pojadę i, i wam pokażę. Nie było żadnego komentarza, więc ponawiam prośbę w tym filmie. Jeżeli chcecie zobaczyć jakąś budowlę w Warszawie, do której oczywiście da się dojechać samochodem, to napiszcie w komentarzu i ja się przejadę w ramach rozruszania Fiata. Eee, muszę chyba odległość zwiększyć, <laughs> bo tu jest niby wszystko sprawne, ale to nie są te hamulce jak w nowoczesnych samochodach. No i teraz jak zapalam, znaczy wciskam hamulec, to mi się za, zażarzyła kontrolka. Nie, muszę zrobić ten pasek, bo on mnie irytuje. Irytuje mnie to jego piszczenie.
I muszę zobaczyć, co tam się wysypuje, bo tam coś, coś jest, jakiś metaliczny dźwięk typu pompa wody albo alternator, nie wiem. Także jedziemy sobie. Ach, jak piszczy. O, i przestał. Od razu jak przestaje piszczeć pasek, to samochód inaczej jedzie, czyli tam jest jakiś, jakaś lipa z tym paskiem. Powiem wam, że te lusterka tutaj to też są... Kiedyś człowiek na nich jeździł i wszystko widział, a teraz to tak nie do końca. Świszczy wiatr przy drzwiach, czyli spasy są ok. Po świszczącym wietrze można ocenić, ile jedziemy. Ale ja sobie jadę przepisowo dziewięćdziesiąt, wolno osiemdziesiąt, nie? No ale to licznik zawyża zawsze, tam te dziesięć. Więc jadę sobie dziewięćdziesiąt. Trzeba odreagować po całym tygodniu ciężkiej pracy i się przejechać porządną furą. Nie wiem, jak to będzie widać w kamerze, jak nasze miasto wygląda po ciemku. Ciekawe, jak ten filmik w ogóle wyjdzie taki po ciemku, jak ta kamera zbiera to. Ach, jedzie pięknie. Wszystko sprawne, światła działają. Nawet mnie nikt prawie nie wyprzedza. O, teraz mnie wyprzedził. Ach, poszedł jak drugi. Tak, tak się jeździ. A nie tam przepisowo.
Du, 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 du. I wjeżdżamy na drugi most. Most słynny w Warszawie. Grota. Grota S osiem. Grota Most Roweckiego. Wiecznie jest korek. Przed remontem był korek. Po remoncie jest korek. W niedzielę jest korek. Wiecznie jest korek. Yy, oczywiście, nie wiem, w tą stronę to raczej już nie będzie korka, ale w tamtą to różnie to może być. Nawet godzina nie, nie spełnia wymagań tego, żeby nie było korków. Ale teraz nie ma. Rano jest tu po prostu masakra. No, puścił mnie pan. Znaczy puścił mnie, włączył kierunek i mnie ominął. Z drogi śledzie, bo dużym Fiatem je, jedzie. Nie no, pasek jest do wymiany ewidentnie. Także w następnym filmiku wymieniamy pasek. Temperatura już jest, wszystko już jest. Fura nagrzana. Jedziemy sobie cały czas. Ciekawe, ile czasu ma już ten filmik. Też bym nie chciał nie wiadomo ile nagrać. osiem minut. No to jeszcze kawałek pojedziemy razem. Idzie jak wściekły. Muszę jakiś statyw do kamery sobie załatwić, żebym ją gdzieś tu mógł postawić na stałe, nie musiał trzymać w ręku. Także bździ mi się ładowanie. Jak na przykład wcisnę hamulec, o, za, zapala się, minimalnie się bździ, więc coś jest nie tak z ładowaniem. Więc trzeba, muszę to rozgryźć, czy to jest wina alternatora, paska, regulatora napięcia, czy cholera wie czego.
Może jak coś macie, jakieś pomysły, to mi podpowiedzcie, że jak jest duże obciążenie typu wciskany stop lub dmuchawa, lub wycieraczki, lub cokolwiek, to ładowanie zaczyna się bździć. Regulator napięcia może? Nie wiem. Jak macie jakieś pomysły, to piszcie. Dobra, moi widzowie, o, patrzyli się na moją furę. Dobra, moi widzowie, kończę ten odcinek. Przejażdżka pierwsza po mieście. Zapraszam do komentarzy typu, gdzie byście chcieli, żebym pojechał. W następnym filmiku będziemy wymieniać pasek. Podłubiemy coś w tym aucie. Dzięki za oglądanie, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!